Miesiąc sierpień to polski miesiąc. To miesiąc Matki Bożej. Jak Maryja nas, Polaków, umiłowała. Jak ona wpisała się w dzieje naszego narodu. W iluż ona jest obecna w polskich sanktuariach. Gdy patrzymy na Maryję, widzimy jej oczy, widzimy jej płaszcz nad całym naszym narodem. Jak ciągle wyprasza nam łaski. Tak bardzo umiłowana, że ciągle do niej pielgrzymujemy i przychodzimy, że ciągle przed nią stajemy. To przecież miesiąc pielgrzymek na Jasną Górę, w tym roku z racji pandemii tak bardzo ograniczony, ale mimo to pielgrzymują pątnicy, żeby spotkać się z Maryją w jej domu jasnogórskim. Od najdawniejszych czasów polski naród wznosił i wznosi modlitwę. Któż z nas nie zna pieśni Bogurodzica, tego pierwszego hymnu, który zawsze zagrzewał i pokrzepiał serce dla tych, którzy stawali w obronie godności człowieka i wolności naszego narodu. Taka była nasza historia i taka jest nasza historia. I tak również było przed tą bitwą warszawską z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, która nosi miano Cudu nad Wisłą. I dzisiaj nie mam co do tego najmniejszych wątpliwości, że gromadzi nas Matka Boża, że znalazły się osoby, które pragną przypomnieć nam wszystkim to, co wydarzyło się przed stu laty, że dzisiaj modlimy się za tych wszystkich poległych na polach chwały, ale również chcemy dziękować Ci, Maryjo, za to ocalenie polskiej niepodległości, Tak przecież dopiero kilkuletniej. Chcemy Ci dziękować, Matko Boża, za uchronienie całej Europy przed niewolą i wprowadzeniem sowieckiego totalitaryzmu. Z wdzięcznością. Z wdzięcznością dzisiaj stajemy w tej Eucharystii, Bogu składając dziękczynienie za dar wolności. Jakże dzisiaj nie śpiewać razem z Matką Bożą ten hymn uwielbienia. Wielkie rzeczy nam Bóg uczynił i święte jest imię Jego. Wielkie rzeczy Bogu Wszechmogącemu przecież zawdzięczamy ten cud nad Wisłą. Przecież to, co się wydarzyło na przedpolach Warszawy, jakże to wszystko było wpisane w Jego opatrzność. Jakże Bóg pokierował tym wszystkim, jak postawił odpowiednie osoby. Marszałek Józef Piłsudski miał pełną świadomość, że wola Boga Najwyższego o wszystkim decyduje i że to od Niego zależy, jaki będzie dalszy rozwój sytuacji. I temu dał wyraz w słowach w sierpniu, kiedy wyjeżdżał na front, powiedział do swojej żony: słuchaj, wszystko jest w rękach Boga. A czy nie miał tej świadomości? Skromny ksiądz, kapelan, ksiądz Ignacy Skorupko, gdzie w czasie homilii kazania, które, które wygłaszał do żołnierzy, wypowiedział słowa: czekają nas jeszcze ciężkie ofiary, ale niedługo, bo piętnastego, w dzień naszej królowej, losy odwrócą się w naszą stronę. Jakże te słowa budziły w sercach słuchaczy, tych młodych chłopaków, otuchę, rodziły ufność w tę pomoc Matki Bożej. Przecież wtedy wspólnie, razem wzywali tej pomocy Maryi. Gdy naród jest w potrzebie, by zwalczyć antychrysta, przybądź z pomocą z nieba, łaskawa Matko Przeczysta.
A sam generał Józef Haller wołał wówczas do swoich żołnierzy: bracia, bronimy naszych najświętszych praw, dlatego z Bożego wyroku zwyciężymy. I w to wszystko włączył się cały Kościół. Biskupi wtedy zarządzili modlitwę we wszystkich świątyniach Polski, ale sami również zanosili z ufnością modlitwy ku tej, która była królową korony polskiej. Znamienne to są słowa, pozwólcie, że zacytuję, słowa, które wtedy zostały skierowane przez pasterzy do narodu. Pomnijmy, bracia, iż Bóg, który nam cudem dał ojczyznę, dopuszcza do nas jeszcze ciężką, wielką próbę, aby nas doświadczyć i uleczyć. Czyż my podczas tego krótkiego bytu niezależnego nie dali światu zgorszenia przez sprawy partyjne i nasze narodowe waśnie? Zamiast Polskę budować, to myśmy klasowymi zawiściami raczej ją rozdzierali i ducha jej kurczyli. Więc doświadcza nas Bóg, pisali biskupi. I prosili, wołamy do was i odzywamy się do sumień waszych. Dajcie ojczyźnie to, co z woli Bożej jej przynależy. Godnymi się stańcie najdroższego daru wolności. Poświęćcie dla niej wszelkie partyjne zawiści, wszelkie żądza, żądze panowania, wszelkie jątrzenia, wszelkie jadowite kwasy. A we wspólnej potrzebie jednoczcie się. Bądźcie hojni w dawaniu, dawajcie jej wasze mienie, dajcie jej ofiarę własnego życia. I modlił się cały lud polski z taką wielką nadzieją, że modlitwy zostaną wysłuchane. I zostały wysłuchane. Bo przecież czyż Bóg nie wysłucha tego, który do Niego pokornie woła, i jeszcze do tego za przyczyną Matki Najświętszej? W uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku dokonał się cud. Ta ofiara krwi polskiej, tych ziaren polskich została przyjęta. Polska obroniła swoją wolność. A ówczesny nuncjusz apostolski w Polsce, Achilles Ratti, który podczas Bitwy Warszawskiej pozostał w Warszawie i też doświadczał tego zagrożenia ze strony Armii Czerwonej, to porównał to zwycięstwo do odsieczy wiedeńskiej z tysiąc sześćset osiemdziesiątego trzeciego roku i powiedział, że ciężar tego zwycięstwa jest tak samo wielki.
Zwycięstwa nad Wisłą, jak ten wtedy pod Wiedniem. Achilles Ratti, kiedy został papieżem w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku, zatwierdził i rozszerzył na całą Polskę święto Matki Bożej Królowej Polski. To z jego polecenia w grotach watykańskich urządzono kaplicę Matki Boskiej Częstochowskiej, a na ścianach kaplicy papieskiej w Castel Gandolfo umieszczono sceny z dziejów Polski. Między innymi jedną ze scen jest obraz Cud nad Wisłą. Wspominamy te wydarzenia. Przypominamy sobie, moi drodzy, te wydarzenia. Dlaczego? Dlatego, że chcemy dziękować Bogu za to zwycięstwo. Za to, że żyjemy i możemy to obchodzić w wolnej, niepodległej Polsce. Dziękujemy Bogu za tych, którzy z miłości do Ojczyzny, ale i z tej godności, iż są Polakami, stanęli wówczas w obronie Ojczyzny i oddali swoje życie. Dziękujemy, bo to w pierwszej rzędzie bohaterscy synowie i bohaterskie córki polskiej ziemi, patrioci, wierni synowie Kościoła, którzy byli wychowani w tej pięknej polskiej tradycji, która zamykała się w trzech słowach: Bóg, honor i ojczyzna. To nie były puste hasła, to były najwyższe dla nich wartości. Ojciec Święty Jan Paweł drugi, którego relikwie również tutaj się znajdują, przypominając w Wadowicach w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, gdy był w czasie pielgrzymki w naszym ojczyźnie i przypominał wtedy datę swoich urodzin, powiedział: wiecie, że urodziłem się w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku w maju, w tym czasie, kiedy bolszewicy szli na Warszawę. I dlatego noszę w swoim sercu od urodzenia wielki dług wdzięczności w stosunku do tych, którzy podjęli wówczas walkę z najeźdźcą i zwyciężyli. Wielki dług wdzięczności. Moi drodzy, świętowanie tych wydarzeń z przeszłości to nie jest tylko wspominanie tego, co było kiedyś. Moi drodzy, historia nabiera znaczenia i wartości wtedy, kiedy jest rozważana w perspektywie teraźniejszości i przyszłości, w budowaniu naszego narodu na przyszłość. Społeczeństwo bez historii jest społeczeństwem bez korzeni, bez tożsamości. Historia zawsze jest bardzo wymagająca, bo jest surowa, ale i taka historia, która nieraz potrafi nas i napominać.
To ona nas uczy i przestrzega, że największe klęski przychodziły na nasz naród, gdy nie potrafiliśmy z tych wydarzeń wyciągać właściwych, pouczających wniosków. Kiedy stajemy, czy stawaliśmy jako ci, którzy ciągle się kłócą, ciągle prowadzą jakieś bezpłodne walki, którzy wnoszą różnego rodzaju niepokój w życie nasze społeczne, różnymi pomysłami, które tak naprawdę można powiedzieć, że chcą chyba zmienić tą cywilizację opartą na miłości. My mamy uczyć się z tych wszystkich wydarzeń, że mamy przede wszystkim opierać się na jednym z najważniejszych przykazań, które zostawił nam Pan Jezus. To jest przykazanie miłości Boga i drugiego człowieka. I tak bardzo proszę, aby ta dzisiejsza modlitwa, która tak zawiera wiele tych wa- ważnych dla nas Polaków wydarzeń, żeby rzeczywiście stała się takim źródłem również refleksji dla każdego z nas, takiego wyboru, byśmy umieli pogłębiać naszą wolność, tą wolność ludzką i duchową. I żebyśmy umieli budować, moi drodzy, bo o tym nie możemy zapomnieć, naszą tożsamość narodową, tożsamość tego miejsca, w którym żyjemy, tej kultury, którą oddychamy, tego wszystkiego, co nazywa się Polska. Żebyśmy umieli to wszystko zapisywać w tych wartościach, które były wypisane na sztandarach naszych przodków. Żebyśmy o tym nie zapomnieli, bo oni wierzyli, że te wartości są dla nich najważniejsze i oni za te wartości oddawali swoje życie. Pamiętajmy, Bóg, honor, ojczyzna. Amen.